Cześć widzowie, witam was w kolejnym filmie na tym kanale i dzisiaj, jak widzicie, jesteśmy sobie na Iron Edge'u na trybie Królestwa razem z Zacem i Zecem, powiedziałem Zecem.
Siema. Zecu! A usłyszałam Zacem.
<laughs> No dobra, i zaczniemy robić nasze królestwo. Jak widzicie, znaleźliśmy takie oto piękne miejsce, pra, prawda, prawda?
Tak, to jaskinie to po prostu złoto.
Widzowie, więc w dzisiejszym materiale zaczniemy budować to królestwo i w sumie możemy już zaczynać.
Nie.
Jakie ty masz, Zetsu, pomysły na królestwo? Co my możemy tu
No, to co ci pokazywałem wcześniej, czyli takie pomosty jakby.
Jak widzicie, mamy takie piękne widoki, bo znaleźliśmy właśnie takie miejsce. No, jak widzicie, jest naprawdę ładnie. Po, możemy na chwilę pojechać. Możesz mi zostawić tutaj na rogu, bo ja muszę pójść po itemki, bo ja zostawiłem w takiej skrzyni. Nie, nie, tam na prawo, na prawo. Na prawo.
O.
Nie, na, na lewo teraz. Tutaj na prawo, na prawo i na lewo, na lewo.
Tam.
Na lewo, na, no teraz na lewo, teraz na lewo. O, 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 no, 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 i no dobra, i tam do tam, do tam, w tamtą stronę, w tam, na le...
O,
No dobra, niech tu będzie. Git. E, dziękuję. E, widzowie, ogólnie zostawiłem niektóre itemki w skrzynie, w skrzyni w innej jaskini, chyba to było o tam, nie, to było o tam, bo tam e, ogólnie postawiłem skrzynię i zostawiłem niektóre itemki, które e, miałem już z tamtego odcinka.
a ja to mam homa chyba, wiesz?
No ja też, o widzicie, tutaj są te dwie skrzyneczki, więc ustawię sobie home, set, home, um, um, skrzynki. E, patrz tutaj, no widzisz, no.
A, bo ty już tu tutaj elegancko królestwo założyłeś. Mamy niewidzialnego ne- Nexusa, powód.
Ale to nie jest nasz, wiesz co, to jest jakaś inna, to było, tutaj było chyba jakieś inne królestwo, ale dobra, mm, e, możemy w sumie...
Nie, bo da się kupić niewidzialnego Nexusa.
A, no dobra, a dobra, ja wezmę sobie szybko jedzonko, bo jak widzicie mamy naprawdę dużo itemów, z których, no spoko, których raczej nie będziemy używać, bo chcemy zrobić wszystko od początku i schowam wszystkie itemy, jakie mam, e, więc widzowie, e, dobra, możemy tam łódką pojechać do naszego nowego królestwa, w którym zaczniemy wielką przygodę.
Mogę ten mieczek? Joj. Dobra, czekaj, ja już lecę, tylko sobie wezmę ogólnie wiaderko na pasek.
Wow.
Dobra.
No i to się nazywa, to się nazywa.
O, ja ci, ja ci pokażę, bo ja tam zacząłem w ogóle wodospad robić, nie wiem, czy widzisz.
No. No super, czekaj, czekaj, już patrzę.
Będę tam robił kilka takich strumieni, żeby ten wodospad był właśnie taki większy.
A, no widzę, no spoko, fajnie.
I żeby to fajnie jakoś wyglądało, takiego klimaciku tutaj na
No, na shaderach ja teraz mam akurat włączone shadery, ale na pewno widzowie na miniaturce postaram się zrobić właśnie miniaturkę z, z, z właśnie z tym.
Czekaj, wysiadamy.
A, okej, już.
Bo chyba to tam był, mieliśmy to.
No, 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 chyba tak, <laughs> chyba tak. Tam lecimy, bo naprawdę ta miejscówka jest taka fajna, to jest właśnie fajne, bo so, tak, to jest tutaj.
Tak, strasznie ładne to jest, bardzo polecam takie miejsca tutaj, bo jest to imo ładne i da się tutaj jakoś ładny domek zrobić. Ja ci pokażę tutaj, jaki ja miałem na to pomysł.
Prawda.
No, dobra.
Siadaj.
W ogóle tu są te itemki takie. Dobra, siadam, siadam. I prowadź mnie.
Y, I ogólnie
No, słucham, słucham, tak.
to będzie tak, że
Tak. Tak, słucham.
tutaj bę-, będzie taki na przykład pokoik, tu będą jakieś skrzyneczki, jakaś faremka.
No, no. Okej. Takie hobbitowe, co nie? Takie hobbitowe, tak?
Tak.
O, no, no, dobry pomysł.
I patrz. I, i tu będzie jakaś tam, y, ta faremka.
No.
I tu ogólnie, kurde, drewno tam zostawiłem, ale tu będzie taki mały pomościk.
Mhm. No, dobry pomysł.
Jeszcze, żeby, żeby można było sobie tutaj łódeczką podpłynąć, wejść sobie, zebrać sobie itemki i odpłynąć sa-, tam sobie. I ogólnie też mam taki plan, wsiadaj, że tutaj będą właśnie takie domki fajne, takie w stylu właśnie takim hobbitowym.
Mm, no. O, w ogóle ktoś tu był. <laughs>
E, ktoś tu był, to w sumie sobie później to zniszczymy.
No, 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 bo to...
E, no i tu będą właśnie takie domki, tu będzie można sobie zamieszkać.
Mhm.
Dobra, tu są akselki jakieś.
Dobra, to w ogóle patrzcie, jakie tam też są ładne tereny, te, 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 te lasy i w ogóle. Dobra, my chodźmy już do, no, do, do, do naszej bazy i zacznijmy budować królestwo.
I klimacik. Ja jednej rzeczy nie rozumiem.
Ale serio, wiesz...
Czemu łódkę się niszczy szybciej mieczem niż siekierką?
Trochę nie ma to sensu, ale okej. E, ale
Dobra, mamy tutaj nasze itemki i bierzemy na pewno drewno. E,
Mogę sobie wziąć seta, bo w sumie ty masz kita nieskończonego.
no, możesz, możesz. E, I ja teraz mogę na chwilę pojechać. O Boże, jaki ty ten uzbrojony. E, mogę, ja, ja e, pojadę sobie, mm, chyba że czekaj, e, o, screena sobie robisz, dobra.
Czekaj, muszę tak...
Zbudujmy sobie crafting, zbudujmy sobie crafting.
Mm, tak, tak. Będzie flexowane przed Zajmerem, że tutaj, y, mam seta.
Dobra. <laughs> Dobra, zróbmy sobie szybciutko crafting. E, o, znaczy nie crafting, tylko zrobię sobie siup, teraz patyki, hop, hop. I teraz zrobię...
Wait a minute, ja sobie tylko <laughs> zapiszę to.
Mm, teraz zrobię na pewno, wydaje mi się, że y, ten, y, że zrobię sobie łódkę. Czemu ja, czemu ja zrobiłem patyki? Boże kochany. E, Boże, Boże. E, bierze, zrobiłem, jak, jak się robiło? O, tak się robiło łódkę. Dobra, dobra. Mam łódkę i ja teraz, ja wiem, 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 już, już ogarnąłem.
No musisz tak... No.
I teraz jadę y, pozbierać drewno.
Czekaj, nie, bo ty...
Ale nie, nie, tam jest twoja łódka też. Tam jest twoja łódka, ja właśnie zrobiłem oddzielną i ja teraz lecę na, o kurczaczki, na miejsce, żeby,
Dobra, dobra. Ty... Nie wiem, ja się tak, y, z-, m, brzydko mówiąc, y, jakby ładnie mówiąc, kulturalnie mówiąc, obsikałem się, bo n-, ja mam waypointy, nie?
no, pozbierać nasze itemy. Daj, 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 proszę. Dzięki, no, no.
Bo ja na Lunarze tu gram. I ja myślałem, że to łódka, jak po prawej miałem waypointa i ja już miałem tam lecieć, zabić kogoś, nie? A to łódka była.
A, <laughs> no, super. E, znaczy, nie wiem, czy tak super w sumie. I teraz i tam płyniemy.
Dobra, i lecimy szybko.
Czekaj.
To tam było? Tak, to chyba było tam. Patrzcie, to jest naprawdę takie piękne, widzisz mi?
Tak, to tam, widzisz mnie?
E, to jest naprawdę takie piękne, te itemy, te jaskinie są naprawdę cudowne.
Ale tak na serio, widzisz mnie teraz?
Teraz w ogóle e, Felipe chce do mnie T P A, ale nie, bo to są nasze rejony, widzowie, to są nasze rejony i nie może tutaj mamy zająć.
Ale ten oryginalny Felipe?
E, chyba nie. Felipe to jest, wiesz co, to nie oryginalne. Chyba.
No, a jestem naiwny.
Um. <laughs> No to magia Minecrafta, magia Minecrafta. W ogóle wiesz, ile tutaj jest tych królestw? Akselki, jakieś inne?
Serio? To jest jeszcze coś innego oprócz tych akselków?
No to jest strasznie dużo tych gildii.
Ciekawe, ciekawe.
No tutaj jesteś, siema. Chłopie, ja zrobiłem kółko, wytyfy.
No ja...
Kółko, teraz cały czas kółko robiłem.
Czekaj, ten kilo.
Dobra, tutaj y, mamy... Czekajcie, ja sobie zwiększę render distance.
Fajne jest to w sumie, że tutaj też jest taka ciekawostka, widzowie, drop ze stone'a.
A, no tak, no tak.
To jest całkiem spoczko, jeżeli, jeżeli nie potrzebujecie jakiegoś gigantycznego farta, żeby w ogóle coś, żeby znaleźć diaksy, no nie? Tylko sobie możecie właśnie...
Czy nie wiem, to jest według mnie fart, bo tam jest jeden procent, prawie jeden procent na zdobycie diaksów, a ja bardzo szybko.
Ale nie, ja mówię o rudach, nie? A tak to jeżeli macie jakiś dobry kilofik, to możecie w miarę szybko zdobyć jakieś diaksy.
A. Kurde. Yy, znalazłem tutaj było jakieś ten, więc od razu biorę. Było to jakieś yy, farmy, wiesz? Farmy właśnie tutaj psuję, bo ktoś miał farmę.
O, ja w ogóle teraz wpadłam na taki fajny
O, Top Car Games V Server. Bardzo szanujemy Top Cara. Poza tym ja znam nawet prywatnie Top Cara. I fajnie, że wspiera serwer. Serwerek sobie trochę dłużej yy, właśnie yy, pożyje.
pożyję.
Pożyje, więc yy, jeżeli chcecie, yy, jeżeli chcecie, to yy, możecie. A ja biorę właśnie tutaj jeszcze te drzewka. Mamy naprawdę tutaj obok dosłownie pa, parę, yy, parę odmian lasów, więc yy, super. O nie, dobra. Mm. W ogóle tutaj jest fajne, patrzcie, jakie fajne zniszczanie. <laughs> Ja i te, i patrzcie, jeżeli zrobię tak. Uwaga, patrzcie tutaj, o widzicie? Już trzydzieści pięć, to jest super i ułatwienie, ale też dodaje takiego re, no, realistości do grania. O, pięknie.
Realistyki.
Realistyki, tak, to jest kur-, kurczaczki, ciekawe, o, i ciekawe słowa. Dobra, mam już naprawdę dużo tego, więc wszystko sobie ścinamy.
Ja mam tak dużo itemów teraz. Ja w ogóle nie mam nic wokół.
No dobra, T P A Zetsu. I teraz, no, zaraz ten, zaraz założę.
Dobra, załóż tu gdzieś królestwo, nazwij se jakoś.
A tutaj ogólnie sobie gadaliśmy. Jak widzicie, tutaj e, przyszedł do nas w odwiedziny Debondor, siemaneczko Debondor. <laughs> I, e, i ja zacznę już w sumie e, robić, e, robić mm, ten, e, budować pomosty, bo mam już strasznie dużo tego drewna, jak widzicie.
Te pomosty.
O, skubany nam zagląda. <laughs> Um, tutaj e, zacz, e, tutaj już zacznę, tutaj zrobię gildię, poczekajcie, tutaj e, królestwo zrobię, bo tutaj będzie, tutaj będzie ogólnie główne mm, właśnie wejście do królestwa, czyli um, K, create i nazwa, jaką zrobić nazwę?
Joink?
Moxb Team? Nie, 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 Loon Team, Loon Team, Loon Team i jesteś już w królestwie, czekajcie, K, L, O i teraz, dobra, jest, mamy, pięknie, mamy Zexus, e, więc e, bardzo pięknie.
Ty, bo ja nie wiem, jak usunąć w ogóle królestwo.
E, czekaj, Debondor, dodam ciebie. E, K, E, A, e, jak to było? K,
A Infinite.
in, tak, invite Debondor,
Bo ja pamiętam.
invite.
Ogólnie mamy problem, kłopoty Najmana, bo tutaj są wszędzie świerki, ja potrzebuję dębu. <gasps> Ty, Bondor serwer!
E, jak widzicie, o, Debondor pięknie wsparł e, serwer, e, więc no, e, super. E, pięknie, pięknie.
Bondor, jesteś takim dobrym człowiekiem po prostu.
E, e, invite Zetsu. Więc widzowie, jak widzicie, mamy pięknego Nexusa, a ja zacznę, e, dokładniej Luntima, a ja zacznę tutaj robić nam, um, zacznę nam robić już tutaj pomosty, więc będzie pięknie, naprawdę. O, siup, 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 ojojoj, ojojoj. O, pięknie to będzie naprawdę wyglądać. Tylko tutaj na przykład już zacznę robić coś takiego. To będzie też fajnie właśnie wyglądać.
O, w ogóle Moxb teraz znalazłem taki fajny, płaski teren.
No. No nie wiem, w sumie wydaje mi się, że w taki...
Nie, to bóg, to bóg, bo tu jest normalny teren za tym płaskim.
O. Mam starożytny klucz. Dziękuję bardzo, Debondor. Dziękuję. Siema, dziękuję. Siema. Jestem właśnie poza odcinkiem i e, tutaj, e, jak widzicie, Debondor dał mi e, wcześniej, e, dosłownie teraz e, starożytny klucz, e, więc go otworzymy. Sprawdźmy, co nam wylosuje. Uwaga. Wylosowało nam Diamond Pickaxe, a dokładniej e, Efficiency cztery, Fortune trzy i Unbreaking dwa. E, więc e, bez przedłużania zapraszam Was dalej do oglądania. Za dużo kapsuję. <laughs> Siema, siema, dziękuję. Za dużo kapsuję. Nie no, ale jak widzicie, tutaj pięknie budujemy e, właśnie e, pomosty. Pomosty będą naprawdę piękne.
A, bo Moxb jak coś jesteśmy mega blisko spawna.
No i co? <laughs> No i co? Królestwo mamy, więc git, jesteśmy bezpieczni.
Jesteśmy bezpieczni, pięknie. Zaraz w sumie będziemy też zaczynać y, już tutaj wkładać itemy nasze, przetransportowywać, ale to fajnie już wygląda w sumie.
Y, Przydałoby się Moxb ym, na chwilę z, y, usuń jakby y, t- ten ym, gildię i załóż gdzieś tutaj, patrz, bo, moj, bo tam jest Nexus i on będzie przeszkadzał bardzo.
No. No to może, dobra, chwila. Y, jak się usuwa swoją gildię?
K, y, już ci mówię, y, Delince chyba.
Remove?
Lub Disband.
D
A, K Disband.
K disband i to będzie y, usunięcie królestwa, potwierdź i zrobię tak.
I tutaj załóż po prostu, na tam, gdzie ja stoję.
A y, chwila, masz kilof? Masz kilof?
Y, no.
A mogę? Na chwilę, bo ten, bo mam taki dobry pomysł.
Tak.
Mogę? No dzięki, dzięki. Mam taki pomysł, że moglibyśmy, wiesz jak to zrobić? O tutaj na przykład zrobić tego Nexusa.
No. Ej, i patrz, ja, ja mam taki dobry pomysł na to. Nie, nie, nie.
Tak.
Jeszcze raz usuń.
Jeszcze raz mam usunąć?
Tak.
O panie, no.
I patrz. Bo jeżeli ja teraz kliknę Nexusa, mogę na chwilę? Chwilę?
No, no, no.
Dobra. I patrz. Bo jeżeli ja kliknę w Nexusa, jeżeli nie będę w gildii, to jakby zniszczę nam królestwo.
To może ja tutaj włożę.
Więc ja bym proponował tutaj i ja tu dam szybkę.
No, dobry pomysł, to poczekaj, już tworzę. Create room.
Ja teraz idę po piasek.
I git. No i pięknie, my mamy już, jesteśmy bezpieczni, jak widać. I tutaj teraz zacznę budować nasze tutaj piękne tereny.
Więc królestwo.
Jak widzicie. I widzowie, to dzisiaj byłoby na tyle, dlatego że chciałem właśnie zacząć już budować tą piękną, piękne królestwo. Ogólnie poza odcinkami pewnie jeszcze się tej wprowadzimy bardziej.
E, Dodaj do królestwa jeszcze.
Wprowadzimy się jeszcze bardziej tutaj, więc dziękuję Wam naprawdę bardzo serdecznie za oglądanie tego filmu. Stawcie też łapkę w górę, jeżeli ten film Wam się podobał, a jeżeli nie, to napiszcie w komentarzu, dlaczego Wam się nie podobał i zostawcie łapkę w dół.
I,
Wtedy będę chciał to naprawiać i cześć!
i pamiętajcie, streamy na Twitchu Moxb.
Tak, dokładnie, pa pa!
Pa, pa.